No dobrze, dzieci, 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 dzieci. Jedziemy, jedziemy, jedziemy do cioci, lecimy, lecimy samolotem. Lecimy samolotem do cioci z, z Ameryki? Nie! Jedziemy do cioci z Wysp Kanaryjskich. Woo! A dzisiejszy odcinek brzmi: Toca Boca, jedziemy do cioci z Wysp Kanaryjskich. Mhm. No dobra, e, patrzcie, tutaj mamy różne rzeczy, moje rzeczy i patrzcie, ciocia tutaj napisała, że nas zapraszają, że drodzy, e, droga rodzinko, zapraszamy was i tak dalej, i tak dalej, i tu dalej, i tak dalej. Więc em, jedziemy tam ogólnie z nocką. Znaczy na weekend, więc my na... Bo jedziemy dzisiaj, jest piątek. Jedziemy tam i wracamy w poniedziałek. Tak. Ale, no znaczy nie, to znaczy dzisiaj jest piątek i wracamy w niedzielę. Tak. Tak, to chciałam powiedzieć. Dobrze, nieważne. Widzimy się już za chwilę. Whee! No dobrze, dobrze, dzieci, biegnijmy, biegnijmy, bo się spóźnimy. I się spóźnimy zaraz na Wyspy Kanaryjskie. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, my na Wyspy Kanaryjskie. Bla, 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 bla. Jakiś bagaż podręczny? Nie. Sprawdzę. Tak, odpowiednia waga. Tak, odpowiednia waga. Można położyć. Mm, przepraszam bardzo, przepraszam. Ja chciałbym, żeby te nasze walizki były blisko siebie, przepraszam. O. Tylko woda, tak? Jako bagaż podręczny. Ale wszystkie takie rzeczy, jak na przykład okulary, spinki do włosów, klucze. To wszystko musi zostać prześwietlone. No dobrze. Chcę ci pokazać. Przykro mi, ta woda nie może zostać wpuszczona. Co? Ale jak to? Dlaczego? Przykro mi, ale nie można własnej żywności zabierać na pokład. Ech. A gdzie ona jest? A nie wiem, wyrzuciłam. Przepraszam bardzo, przepraszam, tam jest mój, tam jest moje. O nie, tam są moje okulary. Jadę. A nie, dobra. O. Dobra, chodźmy lepiej stąd. Tutaj jest wariatkowe jakieś jeszcze prześwietlenie. Dobrze. Dobrze. Dzień dobry, mogą Państwo iść. Proszę, no proszę się pośpieszyć. Samolot na Wyspy Kanaryjskie startuje za dwie minuty. A, O. Ja tutaj. My tutaj będziemy. E, mamy bilet za późno. Odlatujemy. Co? Tato! Okulary! A! Puf. I lecimy. Uuu. Żartuję. A, mam twoje okulary jakimś cudem. Źle w nich wyglądałeś. Wiem. Ty idź tam do tyłu. Ach, czemu jako jedyny muszę być na innym miejscu? No dobrze. To my już możemy lecieć. Okej, okej, okej. Ale zajefajny diamencik. Biorę go ze sobą. O, bagaż. Dobra, niech będzie. Lecimy. Siup. Flu, flu, fli, flu, bli, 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 bli. Bli, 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 bli. Um, to na pewno tutaj. Właśnie, bo tu jest tak jakby luksusowo. Tak, dzieci. To na pewno tutaj. No rozejrzyjcie się. Zobaczcie, jak tutaj pięknie. Wow. Tu jest wspaniale. O, jaka ładna weranda. To ja sobie usiądę. Hmm. Zajmuję. Ja też. Hihi. Puk, puk. O, witajcie. Właśnie oglądałem. Wypatrywałem was przez moją lornetkę. Witajcie, witajcie. Cześć, cześć. Och, zdejmę okularki. A to by, bo jeszcze się spodziewam poczty. Właśnie, zapraszam, zapraszam. Chyba że chcecie być jeszcze bardziej spaleni. Widzicie, my używamy wielu takich kremów z filtrem, a widzicie już, jacy jesteśmy spaleni. A dopiero mieliśmy taki sam kolor skóry jak wy. Jeszcze jakieś trzy lata temu. No, w zeszłym roku tak się spaliłem, że wyglądałem jak jakiś kokodżombo. Ale tutaj ładnie, mamo, twoja spinka. O, dziękuję, kochanie. Gdzie położyć bagaże? Za chwilę je weźmiecie ze sobą. E, o, najpierw oprowadzimy was po domu. Mm. No dobrze. Gdzie Violetta? U siebie w pokoju, właśnie tam, gdzie jedziemy. O, to super. No dobrze, dojechaliśmy. Violetto, kochanie. Violetto. Tutaj, tato, tutaj. Już biegnę. Cześć, siema. Hej, Violetta. Siema, Amelia. O, wow, jaki macie wspaniały pokój, znaczy ty masz. A gdzie malutki Kubuś? A to w pokoju rodziców. Najpierw was oprowadzimy. To jest salon. Usiądźcie sobie. Ale tu fajnie zajmuje pufę. Ej, to ja idę do Violetty. Cześć, Violetta. Cześć, Maja, cześć. E, to gdzie włożyć te bagaże? Na górze. Macie własną sypialnię. E, tutaj, znaczy nie własną, ale będziecie w jednym pokoju, jakby wszyscy, ale nie tutaj. Tu jest salon, tam mamy taki ładny taras. E, o, i tu mamy jadalnię i tutaj jest kuchnia.
Na razie nie mamy pani Beatki, pani Beatka gdzieś pojechała, ale normalnie pani Beatka zajmowała się u nas służącą, taką była jakby, ach, nie lubię tego słowa, ale nie wiem, jak to inaczej wypowiedzieć, bo jakby nie było właśnie na taki status. No, panią ogarniającą dom. Jeszcze oprowadzimy was i pokażemy wam wasz pokój, a następnie możecie się od razu przebrać w stroje kąpielowe i pójdziemy. E, oczywiście na dwór, niedługo będzie zachód słońca. Tutaj są wspaniałe zachody słońca. No dobrze, to jedźmy. No dobrze, jesteśmy. No pokazujcie mi tego Kubusia, no. No już, już, już ci prowadzę do Kubusia. Zobacz, tutaj jest. Wow, jaki tu macie wspaniały dom. To mi, tam jest, na chwilę go zostawiliśmy samego, bo sobie teraz kimał przez chwilę. No dobrze, e, odłożę sobie tylko okularki. No. I tutaj jest nasza sypialnia i taki pokój zabaw dla Kubusia. Tu jest główna łazienka i w sumie jedyna na tym piętrze. Oraz tutaj macie swój własny balkon i wasza sypialnia. Wow, jak tu macie ładnie. Och, dziękujemy, dziękujemy. Ale jesteśmy e, tylko w jednym z... Jesteśmy tylko jednym z piętnastu najbogatszych i najładniejszych domów na Wyspach Kanaryjskich. A ich jest tutaj bardzo mało, bardzo dużo, bardzo mało znaczy, więc takich ładnych, więc no cóż. A jakie macie miejsce? Szóste. A, a to powinniście powiedzieć, że jednym z dziesięciu. A jakoś tak wyszło. Ale ładnie tutaj, no dobrze, zostawcie tutaj swoje bagaże i od razu się przebierzcie w stroje kąpielowe. No dobrze. Yy, to wszyscy? Ale tutaj macie ładnie. Tak. E, to ja pójdę jeszcze odłożę moją lornetkę. I my się za bardzo w stroje kąpielowe nie przebieramy. Ja za bardzo się nie będę kąpać. Ale ja będę. No dobrze. No to przebierzcie się w stroje kąpielowe. No widzicie? A myślałam, że się nie będziecie kąpać. No właśnie, jakoś tak wyszło, że się kąpiemy. Muszę coś pokazać. Bardzo wspaniałe miejsce. Dosłownie to jest taka moja kryjówka. Dobra. E, to my już pójdziemy. Coś mi mówi, że muszę za nimi płynąć. Patrz. Ogólnie nie weźmiemy łódki, bo to ogólnie nie mogę, bo rodzice się zdenerwują. Ale patrz, mam takie coś. Albo wiesz co, może nam pozwolą. Możemy pojechać łódką? No dobrze, dobrze, pojedźcie. Zostawiłeś to na wierzchu. Ja tam pewnie pomyślałam, że to jedna z moich wymysłów różnych. A tutaj ładnie. No, można muszelki zbierać. Ja idę z nimi. Dobra. Uj, ale fajnie, że to zostawili. Ale fajny ten arbuz. Dobra, dopłynęliśmy. Patrz, to jest taka moja tajna kryjówka.
Pstk. A jak tu ładnie. Ej no, ale fajnie. Dobra. Ciu, ciu, ciu. Okej, udało mi się jakoś. Bałem się, że wpadnę, ale okej. Mm, no, przejdźmy się. A, siema. Maja, co ty tutaj robisz? A nic, a przyszłam za wami. A wy co robicie? Nic, nic, no możesz już wpłynąć. Nie mogę właśnie, bo powiedziałam, że wrócę razem z wami. Ale fajna chata. Ale masz tutaj fajne rzeczy. Maja, nie grzeb jej po rzeczach, no. Przepraszam cię za nią, naprawdę. Nie, no spoko. Tylko boję się, że komuś wygada. Nie no, raczej nie wygada. Hi, hi, mam pomysł. Hej, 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 Violetta. No, co tam? Ogólnie mam dla ciebie ten biznes. Co? Jaki biznes? Ty w sumie, Amelia, też możesz być w tym biznesie, tylko obiecaj, że nie powiesz rodzicom. No dobra, nie powiem. A więc zaczęłam znajdywać różne takie kryształy i w sumie Kasia, to nieważne. I potrzebuję jakiejś miejscówy, gdzie będę to chować. No okej, ale co ja mam z tym wspólnego? Bo ty tutaj masz taką super miejscówę i rozumiem, że twoi rodzice o niej nie wiedzą. No nie, nie wiedzą. Mogłam tutaj chować, no ale co, przecież nie będziesz latała za każdym razem, jak coś znajdziesz jakiś diament na Wyspy Kanaryjskie. Przecież się ciebie samej nie puszczą. I znalazłam taki fajny teleporter. Co? Jaki teleporter? Tego się dowiecie w następnym odcinku. Ehm, ale nieważne. Czyli jakbym jakoś się tutaj dostała, to mogłabym. No okej. I wiesz, będę mogła później się z tobą podzielić łupem. No dobra, spoko. Tylko właśnie, jak ty chcesz tutaj, jaki teleport, co ty znowu gadasz, oszalałaś? Nie, ale dowiecie się tego w następnym odcinku, o jaki teleporter mi chodziło. Hi, hi, hi. Ale dobra, ale tutaj masz fajnie. Tylko obiecajcie, że nikomu nie powiecie. No, obiecujemy, obiecujemy. Ale fajnie. Hop, i nie ma. Widać cię. Ale klucza nie widać. Dobra, wiecie co, to my już lepiej będziemy wracać.